Młodość Daniela. Gdy Daniel był małym dzieckiem, razem z wieloma innymi Izraelitami został wzięty do niewoli przez króla babilońskiego i wywieziony daleko od ojczyzny. Wśród uprowadzonego ludu był też mężczyzna o imieniu Joachim, do którego często przychodziło dwóch żydowskich starszych, którzy zostali wybrani na sędziów, aby rozsądzać krzywdy i rozstrzygać spory między przebywającymi w niewoli Izraelitami. Jednak byli oni bardzo złymi ludźmi i swą niegodziwość pokazali w domu Joachima. Oskarżyli jego żonę Zuzannę, bardzo dobrą i pobożną kobietę, że w sadzie pod jakimś drzewem z jakimś obcym człowiekiem planowała jakąś wielką zbrodnię. Wtedy w domu Joachima zebrali się ludzie i płacząc ubolewali nad losem Zuzanny, a słudzy dziwili się, gdyż nikt wcześniej złego słowa o niej nie powiedział. Sędziowie wezwali żonę Joachima i oskarżyli ją przed całym ludem, który w te oszczerstwa uwierzył i skazał ją na ukamienowanie. A gdy ją prowadzono na śmierć, z tłumu nagle odezwał się głos dziecka: Ta kobieta jest niewinna. Na te słowa wszyscy się zatrzymali i pytali: Kim jest ten, kto to powiedział? Niech wyjdzie na środek i niech się wytłumaczy. Przez tłum przecisnął się 12-letni chłopiec. Ze śmiałością i pewnością siebie, malującą się na twarzy, powiedział: Wróćcie do sądu, ponieważ Zuzanna została fałszywie oskarżona. Wszyscy ludzie posłuchali i zawrócili, a gdy byli na miejscu, zawołali do niego: Chodź, zasiądziesz za stołem i osądzisz tę sprawę, bo Bóg obdarzył cię mądrością sędziwego człowieka. Chłopiec zasiadł więc za stołem i nakazał: Rozdzielcie tych dwóch starców tak, by nie mogli się porozumiewać. Trzeba ich przepytywać oddzielnie i sądzić każdego z osobna. Wezwawszy pierwszego starca, zapytał: Jeśli widziałeś tę kobietę w ogrodzie, planującą jakąś zbrodnię, powiedz, pod jakim drzewem ją widziałeś? Starzec odpowiedział: Pod trzmielem. Odprowadzili go i przyprowadzili drugiego mężczyznę.
I jego chłopiec zapytał: Powiedz mi, starcze, pod jakim drzewem widziałeś tę kobietę? Pod jodłą. Wtedy uradowany chłopiec zawołał: Widzicie, jak obydwaj kłamią? Wszyscy obecni głośno błogosławili Boga, że wybawił niewinną Zuzannę. Potępili starców za ich fałszywe oskarżenie i wyznaczyli im karę ukamienowania, czyli taką samą, na jaką oni skazali Zuzannę. Od tej pory chłopiec, który z natchnienia Bożego ujawnił prawdę, miał wielkie poważanie w oczach ludzi. Niedługo po tym wydarzeniu król babiloński rozkazał znaleźć wśród izraelskich dzieci pięknych i zdolnych do nauki chłopców, którzy zamieszkaliby z innymi młodzieńcami w pałacu królewskim i uczyli się tam pisma, a potem na zawsze pozostali w służbie króla. Wśród tych dzieci znalazł się też Daniel, a z nim trzej inni: Ananiasz, Misael i Azariasz. Jako posiłek król wyznaczył im potrawy ze swego stołu, które sam jadł, i wina, które sam pił. Jednak mały Daniel, który chciał przestrzegać obyczajów swojej wiary, postanowił, że żadnych zabronionych pokarmów nie będzie jadł u króla. Do tego namówił również trzech swoich towarzyszy. Gdy ze stołu królewskiego przyniesiono im mięsne potrawy i wino, nie chcieli ich jeść i pić, lecz poprosili tylko o wodę i jarzyny. Ale sługa królewski, pod którego opieką byli, powiedział do nich: Musicie jeść potrawy królewskie i pić wino, bo jeśli byle co będziecie jeść, wasze twarze będą chudsze od twarzy waszych rówieśników, a wtedy król mnie ukarze. Daniel rzekł jednak do swego przełożonego: Przez 10 dni dawaj nam do jedzenia tylko jarzyny, a do picia wodę i obserwuj nasze twarze. Opiekun chłopców zrobił tak, jak go Daniel poprosił, a po 10 dniach ich twarze okazały się pełniejsze od twarzy innych chłopców, którzy jedli królewskie dania. Przełożony brał więc dla siebie mięsne potrawy i wino, które były dla nich przeznaczone, a dawał im jarzyny i wodę. Te proste dania nie osłabiły ich także w nauce. Oczywiście Pan Bóg obdarował ich wielką mądrością, bo gdy zaprowadzono ich do króla, okazali się najmądrzejsi wśród swoich rówieśników, a o cokolwiek ich król zapytał, odpowiadali lepiej od najstarszych mędrców. A mały Daniel, który swoich towarzyszy zachęcił do wstrzemięźliwości od zakazanych przez ich wiarę pokarmów i sam pierwszy dał świadectwo wierze, wyrósł na proroka.